Cześć wszystkim.
Cześć.
Dzisiaj zapraszamy na kolejny film z serii unboxingu. Co tym razem?
Tym razem zobaczymy najnowszy dodatek do Brzdęku Katakumby, a dokładnie Nory i mityczne potwory.
No to zerknijmy.
Jak widać, pudełeczko malutkie.
Mhm. Udało się.
Mamy instrukcję, która nie jest jakaś super obszerna.
No, w końcu to tylko dodatek. Ja widzę już kafelki nowe do układania planszy.
Tak, no ale zobaczmy może najpierw figurki.
Dobra. Zobaczmy. A co to są za figurki? To są te mityczne stwory, tak?
Tak, to jest, a w sumie to widać, co to jest. To jest Sfinks.
To jest Sfinks?
No.
Tak?
Tak, to jest Sfinks. To jest...
Ojejku, to jest meduza? Aha, czyli to są pomieszane tutaj mitologie, tak?
Dokładnie tak. Tak, tu mamy meduzę.
A tutaj są trzy jakieś takie ożywione posągi, okej.
A to są ożywione posągi. Wygląda jak rycerz, no ale to są ożywione posągi.
Dobra, to mamy trzy posągi, okej.
Tak. I to by się zgadzało.
Dobra.
I tak to wygląda.
Mhm. Co tu jeszcze?
O, przejdźmy do kafli.
Właśnie te, tak, kafelki.
Mamy dodatkowe kafle. Dwa powinny być azylu. I są dwa azylu.
Mhm. Czy dokłada jej się po prostu do tego początkowego, okej.
Tak, do tego początkowego. Tylko tutaj zaraz, bo są takie zielone oznaczenia i jak dokładamy, to musimy ułożyć tak, żeby przejść po tych zielonych.
Mhm. Mhm. O!
Ale to tylko przy dokładaniu kafla do planszy.
Mhm.
No i tu mamy już pierwszą nowość, czyli takie zapadnie. Więc tu możemy dostać obrażenia albo usunąć jakąś kartę, która nie jest potknięciem, żeby uniknąć tego obrażenia.
Mhm.
No i tu mamy kolejne. To są już jakieś takie ołtarze. I to jest na przykład skarbnica Umbrogwesny. No tu się dostaje artefakt i monetki.
Mhm.
Tu mamy ołtarz nawiedzonych, ale już tylko na jedną kostkę.
Mhm. Mhm. Tak, widzę tutaj duszki są.
Bazylika Mamony. To akurat <laughs> raczej tu akurat wydajesz monetki, żeby dostać na przykład uleczenia, wytrych, czy duży sekret, tak?
Można sobie sporo tutaj dorobić. Aha, to się, żeby coś, aha, rozumiem. Dobra.
Tu mamy kolejny jakiś ołtarz. No to chyba jakiś zwykły ołtarz.
Mhm. No, to nawet podobny właśnie kafel jest w podstawce.
Tak. To jest kościółek ducha. I tutaj po prostu jak się wylosuje kostka ducha, to możesz po prostu stąd zabrać kostkę, żeby nie dostać obrażeń.
Mhm. No.
No, tu mamy. A to jest Nora. Nora Meduzy. Nie, Sfinksa.
Sfinksa, Sfinksa.
Tak.
Mhm.
I tu można pokonać Sfinksa.
A, jest faktycznie.
Tu mamy norę Meduzy.
Mhm.
I widać z artefaktem.
A, i tu są te posągi ożywione, tak?
Tak, ożywione posągi. Tylko że tutaj jak pokonasz jeden posąg, to wtedy musisz się przenieść, teleportuje cię do innej nory albo jakiejś tam zaginionej komnaty.
Mhm, mhm.
Czyli którejś z tych komnat w sumie.
Okej. Tu jeszcze kolejne.
O, to jakieś takie już normalne kafle. A no i tutaj jest osobliwy bazar. Tu jest w sumie wybór, co można dostać, na przykład uleczenie czy inne rzeczy.
Mhm. Mhm, mhm, mhm. Okej, no dobra. Czyli coś nowego się tutaj na tej planszy pojawi.
Tak, nie jest tego może jakoś dużo.
I tutaj mamy dodatkowo jeszcze nowe karty.
Chyba 50.
Tak.
Czyli całkiem sporo. No i tu mamy jakieś potworki.
Mhm.
A, tylko że niektóre są jako trofeum, czyli po pokonaniu one idą do twojej jakby...
Mhm. No tak, bo są punktowane, więc też można potem sobie tych punktów nazbierać za ich pomocą.
Tak. No tutaj na przykład trofeum wart 1 punkt za każde 5 monet, jakie posiadasz.
O, no ja lubię zbierać pieniądze.
Jakiś skostniały ochroniarz.
Tak.
Kościany Wajdelota.
Mhm.
No są jakieś karty okazji dodatkowe. Srebrny portal.
Mhm. Ej, ale tu sporo też tych kart ze smokiem się pojawia.
No a tutaj już mniej, chociaż też są jeszcze boski patronat, surowce wtórne.
Są. Mhm. Tutaj są.
No jest trochę tych kart.
Mhm. No.
No i w sumie to tyle.
Komet jest ostatni. Opakowanie nieduże, ale jakiś powiew świeżości na pewno wniesie.
Tak, chociaż na pierwszy raz jakby ktoś grał Brzdęka, to może niekoniecznie z dodatkiem.
No, myślę, że warto przećwiczyć grę podstawową i dopiero dołożyć dodatek.
Tak.
No to co? Zostaje nam tylko zagrać. Bo już mamy Brzdęk Katakumby przećwiczony kilkukrotnie.
Tak, dokładnie tak.
Także z naszej strony wszystko, jeżeli chodzi o ten film i zawartość całego pudełka, którą przedstawiliśmy. Zachęcamy oczywiście jak zawsze do subskrypcji naszego kanału, aby być na bieżąco. No i mam nadzieję, że widzimy się już niedługo. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.